Witajcie moi drodzy. Dziś zmierzymy się z bardzo trudnym pytaniem. Co zrobić, kiedy czujesz, że rozczarowuje cię twoje własne życie? I wiem, że to jest bardzo trudny temat i bardzo trudne pytanie, które możemy zadać sobie. I wiem również, że jeżeli włączyłeś czy włączyłaś ten materiał, to jesteś osobą odważną, osobą, która chce pracować nad sobą, dba o swój rozwój osobisty i nie boi się takich trudnych pytań. Dlatego wiem, że wspólnie z tobą, przechodząc przez ten materiał, zastanowimy się, co to tak naprawdę oznacza być rozczarowanym swoim życiem i jak tą sytuację odmienić, bez względu na to, co się dzieje w twoim życiu, jakich wyborów dokonujesz, czego jeszcze nie masz, a czego masz za dużo, to zastanowimy się, jak tą sytuację zmienić. Bo każda zmiana w naszym życiu zaczyna się od ważnego pytania. I to pytanie o rozczarowanie swoim własnym życiem to jest pytanie, które bardzo często pojawia się na moich konsultacjach indywidualnych. I to nie jest tak, że ja to pytanie zadaję. To jest raczej tak, że to pytanie pojawia się w głowie osoby, która zastanawia się, w jaki sposób zmienić swoje życie, w jaki sposób pracować nad sobą. I często moi klienci, moje klientki właśnie z takim pytaniem przychodzą do mnie. Co zrobić w sytuacji, kiedy, kiedy moje życie mnie rozczarowuje? Jak zacząć tą pracę nad sobą? Jak zacząć przemianę? Skąd mieć siłę, odwagę, motywację? Bo dodatkowo bardzo często te osoby żyją w jakimś toksycznym otoczeniu. W otoczeniu, gdzie nie mamy wsparcia, nie mamy zrozumienia, czujemy się ze swoimi problemami samotni. A jednak to pytanie ciągle i ciągle pojawia się w naszej głowie, bo czujemy gdzieś wewnątrz, że marnujemy ten swój potencjał. I ja bardzo często mówię o tym, że kiedy wewnętrznie czujesz, że marnujesz swój potencjał, swoje możliwości, swoje talenty i nie żyjesz takim życiem, na jakie zasługujesz, to w końcu na poziomie emocjonalnym, w końcu na poziomie nieświadomości, albo nawet w końcu na tym świadomym poziomie przyjdzie do ciebie taka informacja. Poczujesz to, a kiedy to poczujesz, to będziesz wiedział, czy będziesz wiedziała, że musisz coś z tym zrobić, odmienić swoje sytu- swoją sytuację i sprawić, żeby być po prostu dumnym z własnego życia, by żyć takim życiem, które będzie dla ciebie wartościowe. I ostatnio rozmawialiśmy na tym poprzednim materiale o tym, co zrobić w sytuacji, kiedy czujesz, że utknąłeś czy utknęłaś w martwym punkcie swojego życia. Tam rozważaliśmy ten błędny środek. To, że osoby, które są na dnie, no to mają motywację, żeby się jakoś podnieść z tego dna, bo nie mają nic do stracenia. Te osoby bardzo dużo ryzykują. Mówiliśmy o tych osobach, które są na górze, które rozłożyły już swoje żagle i po prostu cieszą się swoim życiem, wiedzą, że mają w sobie siłę do tego, żeby realizować swój potencjał, natomiast najtrudniej mają te osoby w środku. I tam mówiliśmy o tej sytuacji, kiedy ktoś utknie w tym środku, kiedy jest w takiej poczekalni swojego życia i ani to, co do tej pory taką osobę cieszyło, ani jeszcze coś nowego się nie pojawiło i ta osoba czeka pomiędzy swoją przeszłością a swoją przyszłością i czasami jest to sytuacja, która przedłuża się przez wiele lat i jest to bardzo męczące, bo ty wiesz, że to nie jest twoje właściwe miejsce w tym życiu, bo przeszłość już nie ma dla ciebie takiego znaczenia. Przyszłość jeszcze się nie określiła, nie pojawiła, a więc ty ciągle na coś czekasz i jeżeli chcesz jeszcze lepiej ten temat zrozumieć, to wróć do tamtego materiału, bo tam to jest wszystko dokładnie wytłumaczone. Natomiast przytaczam ten temat, kiedy czujesz, że stoisz w takim martwym punkcie, jesteś na tym życiowym zakręcie. Przytaczam go właśnie dlatego, że wiele osób, które czują, że coś jest nie tak w ich życiu, to są osoby, które niestety, ale przez bardzo długi czas oszukują same siebie. To są osoby, które zaprzeczają tej sytuacji, nie mają w sobie ani siły, ani odwagi, ani możliwości spojrzeć prawdzie w oczy. To są osoby, które cały czas próbują zagłuszać swoje myśli. Ja dla moich wielu klientów zalecam to, że jeżeli idziesz na spacer, to postaraj się co jakiś czas nie słuchać muzyki, nie słuchać podcastów, nie słuchać takich filmów jak ten, tylko zmierzyć się ze swoimi myślami. I wiele osób, które znajdują się na życiowym zakręcie, to są osoby, które nie mogą iść sobie na taki swobodny spacer bez właśnie słuchawek, ponieważ wtedy te wszystkie myśli zaczynają się kotłować w głowie i pokazują, w jak trudnym momencie znajdują się w życiu, a wiele osób od tego ucieka. Dlatego pamiętajcie, że wielu z nas przez długi czas może zaprzeczać temu, że coś złego się dzieje w naszym życiu, że stanęliśmy w miejscu. Wiele osób też nawet posuwa się do takiego wypierania takiej sytuacji i racjonalizowania. A więc są to te wszystkie osoby, które w pewien sposób sobie tłumaczą, że przecież nie jest tak źle. Jedna z moich klientek opowiadała o tym, że zaszła w takim zaprzeczaniu aż do takiego momentu, gdzie ta racjonalizacja polegała na tym, że ona analizowała swój związek i zastanawiała się, ile razy w tygodniu partner na nią nawrzeszczał. I ona wręcz takich słów używała, bo to już były tak trudne sytuacje. I kiedy partner na nią nie nawrzeszczał jeden raz w tygodniu, to ona sobie mówiła, że może to jest to światełko w tunelu, że przecież on mnie kocha, skoro raz w tygodniu na mnie nie wrzeszczy. Natomiast w sytuacji, kiedy zaczęła rozumieć to, w jakim związku się znajduje i że pojawiła się ta racjonalizacja, że próbowała sobie wytłumaczyć, że to nie jest tak źle, I skupiła się tylko na tym, że jeden dzień nie nawrzeszczał na nią ten partner. I to nie chodzi o to, że to był wspaniały dzień, po prostu nie było krzyków. Natomiast kiedy spojrzała na to z drugiej strony, to ona żyła w ciągłym konflikcie, w ciągłej kłótni, w ciągłej sytuacji, gdzie bała się tego, że ten partner przyjdzie i zrobi awanturę i musiała się z tym zmierzyć. Długo temu zaprzeczała, natomiast w pewnym momencie wiedziała, że nie ma co racjonalizować, że jeden dzień bez krzyków to oznacza jakąś wielką miłość. To nieprawda, bo te sześć dni, w którym były awantury, krzyki, wyzwiska, świadczyły tak naprawdę o tym, że w tym związku nie ma miłości, nie ma szacunku i trzeba coś z tym zrobić, bo ten partner, który stosował te formy przemocy, prawdopodobnie miał bardzo wygodne życie, właśnie ze względu na to, w jaki sposób sterował tą drugą osobą. I ta druga osoba, ta moja klientka musiała po prostu spojrzeć prawdzie w oczy i zobaczyć, czy dalej chce żyć w czymś takim, tłumacząc się, że ten jeden dzień wystarczy, żeby przykryć te wszystkie rozczarowania, trudności i krzyki, czy nie wystarczy. I w pewnym momencie nie wystarczył i trzeba było się z tym zmierzyć. Dlatego pamiętajcie, że wiele osób, wielu z nas zaprzecza temu, że znaleźliśmy się w martwym punkcie. Wielu z nas zaprzecza temu, że jesteśmy rozczarowani sobą, swoim życiem, swoim zachowaniem, swoimi słabościami, ale też możemy być rozczarowani światem, innymi ludźmi. Bardzo wiele rzeczy nas rozczarowuje, natomiast z niewielu tych rzeczy chcemy sobie zdać tak na takim świadomym poziomie sprawę, ponieważ kiedy zdamy sobie sprawę, że na przykład rozczarowują nas ludzie z naszego otoczenia, osoby, które są nam bliskie, to może się okazać, że my tkwiliśmy w takim toksycznym środowisku, w środowisku, które przez wiele lat nas ograniczało, podcinało nam skrzydła, niszczyło nasze marzenia. I kiedy zdamy sobie z tego sprawę, to możemy dojść do takiego wniosku, że przecież już dawno mogliśmy z takiego środowiska wyjść. I tego się często boimy, tej odpowiedzialności. Bo kiedy zdasz sobie sprawę z tego, że rozczarowuje cię twój związek, rozczarowuje cię twoja praca, rozczarowuje cię twój krąg znajomych, no to zawsze możesz wtedy przejąć odpowiedzialność i zrobić coś z tym. I niestety to jest rzecz, która dla wielu osób jest dość przerażająca. Ale to nie jest tak, że te osoby popełniają jakiś błąd. Po prostu często tym osobom po prostu brakuje wiedzy, brakuje siły, brakuje motywacji i brakuje też takiej samodyscypliny, która pokazuje nam wtedy, że jeżeli uświadamiamy sobie jakiś błędny obszar naszego życia, to my zawsze możemy przejąć odpowiedzialność i coś z tym obszarem zrobić. Ale nie chodzi tutaj o rzucanie się z motyką na słońce i próbowanie zmienić swojego życia w jeden dzień, a jak mi się nie uda zmienić w jeden dzień, to nie ma sensu próbować.
I wiele osób przychodzi na moje konsultacje czy na konsultacje z innymi osobami i próbują całe swoje życie upchać w taką jedną konsultację i wszystko jednocześnie próbują zmienić. Natomiast to nigdy nie prowadzi do spektakularnych osiągnięć i efektów, ponieważ tak jak twoje życie rozwijało się i zmieniało się małymi krokami, tak samo małymi krokami trzeba rozpracować to życie, pozbyć się pewnych błędów, uzyskać nowe możliwości i zmienić to swoje życie stopniowo. Jeżeli potrafilibyśmy zmienić swoje życie w jeden dzień, to tak naprawdę czy mielibyśmy poczucie bezpieczeństwa w naszym życiu, skoro wszystko może się tak wywrócić, wszystko może zmienić się w jednej chwili. I o to właśnie chodzi, że nie oczekuj, że twoje życie zmieni się w jeden dzień, ponieważ budując zmianę małymi krokami, masz większe poczucie bezpieczeństwa, że skoro zrobiłeś trzy kroki do przodu, to przecież możesz zrobić jeden krok do tyłu, możesz w jakiś sposób upaść, możesz pokazać swoje słabości, ponieważ trzy kroki są już za tobą. I ten jeden krok do tyłu nic ci tak naprawdę nie zrobi, bo później znowu zrobisz kolejne kroki do przodu i może jakiś jeden czy dwa do tyłu. Natomiast ten kierunek jest tutaj zachowany i o to chodzi też w takim prawdziwym rozwoju osobistym, żeby budować go na takim poczuciu bezpieczeństwa, że to, co ja wypracuję, tego nikt mi nie odbierze. I kiedy mówimy o takim prawdziwym rozwoju osobistym, to możemy poznać takie dwie główne zasady. I wystarczą dwie, żeby zmienić swoje życie, tylko chodzi o to, żeby się w dłuższym terminie tego trzymać. I te dwie zasady mówią o tym, że jeżeli chcesz zmienić swoje życie, lub bardziej mówiąc ogólnie, jeżeli chcesz wejść w rozwój osobisty, to musisz wiedzieć po pierwsze, co przestać robić, aby przestać wyniszczać swoje życie. A druga rzecz, musisz wiedzieć, co zacząć nowego robić, aby to pozwoliło ci wzrastać. Ale czegoś nam tutaj brakuje. No bo po czym poznać, co jest dla mnie złe, a co jest dla mnie dobre? Czasami wchodzenie w kłótnię w związku może być niekorzystne, bo na przykład taka osoba wie już, że chce odejść z tego związku, a każda kłótnia wyniszcza ją psychicznie, wyniszcza ją emocjonalnie, odbiera jej siły, wpędza w poczucie winy, więc taka osoba musi szukać i tego sposobu na uniknięcie kłótni, żeby zachować jak najwięcej siły w sobie. Natomiast z drugiej strony jest osoba, która mówi, ja nie chcę odejść z tego związku, ja raczej chcę spróbować jeszcze raz, może po raz ostatni uzdrowić tą relację, chcę zawalczyć. A więc taka osoba musi świadomie wchodzić w konflikt i pokazywać w końcu to, co jej przeszkadza, że jej potrzeby, że jej wartości nie są tutaj w żaden sposób dostrzegane przez drugą stronę. I w takim związku konflikty są potrzebne, bo albo te konflikty pokażą, że my możemy się dogadać, znaleźć jakieś wspólne stanowisko, jedna osoba, druga osoba powie, co tak naprawdę leży jej na sercu i zobaczymy, czy możemy coś z tym zrobić. Natomiast widzicie, dwie sytuacje zupełnie różnych osób mogą być postrzegane jako te dobre lub jako złe, A więc jaki jest tutaj wspólny mianownik tego rozwoju osobistego? Rozwój osobisty i ogólnie mówiąc taka zmiana życiowa przede wszystkim polega na tym, że ty w tym momencie musisz określić swój cel. Bo tylko w momencie, kiedy określisz swój cel, wiesz, które wybory, które zachowania, które myśli, które emocje przybliżają cię do tego celu. I dodatkowo również wiesz, które zachowania, myśli, emocje oddalają cię od twojego celu. To właśnie cel jest tym pryzmatem, przez który patrzymy, czy w naszym życiu zachowania są właściwe, czy niewłaściwe. Można powiedzieć, że takich toksycznych zachowań, takich, które z góry wiemy, że są toksyczne, tak jak przemoc fizyczna, emocjonalna, próby manipulacji, to jest ewidentnie złe. Natomiast są takie rzeczy, w których my nie wiemy, co jest dobre, co jest złe, w którym momencie co jest dobre, a co jest złe. I dlatego potrzebujemy takiego punktu odniesienia, tego pryzmatu, przez który my będziemy patrzeć na swoje zachowania, na swoje wybory i o to właśnie chodzi w celu. Bo kiedy mamy cel, dużo szybciej określamy, czy to, co robimy, zbliża nas do tego celu, czy my tylko robimy jakieś zachowania zastępcze, które nas jeszcze bardziej od tego celu oddalają. I weźmy sobie tak pokrótce na taki warsztat w tym momencie, jak o tym rozmawiamy, taki cel związany z utratą wagi. Niech to będzie pięć kilogramów. Chcesz zrzucić pięć kilogramów. Jeżeli to jest twoim celem w tym momencie, o wszystkim innym zapominamy, na razie te pięć kilogramów to jest twój główny cel. Od razu ci to pokazuje, jakie zachowania w tym momencie są dobre, a jakie są złe. Pójście na spacer jest dobrym zachowaniem. Jeżeli masz blisko do sklepu, to pójście do sklepu na piechotę będzie dobrym zachowaniem, ale już wzięcie samochodu może być kiepskim zachowaniem. Jeżeli masz do wyboru dwie imprezy, jedna impreza to będzie jakieś wyjście ze znajomymi gdzieś, gdzie będziecie na przykład chodzić po mieście, wspaniała sprawa, ale z drugiej strony wyjście zna- ze znajomymi do twojej nawet ulubionej knajpy, w której wiesz, że niestety jest bardzo dużo takich posiłków, które raczej nie sprzyjają temu, żeby zrzucić wagę, no to masz kolejne rozwiązanie. Może to nie jest właściwy moment, żeby wybrać takie wyjście do tej restauracji. A więc jeżeli masz cel, nawet te pięć kilogramów w tym momencie, to wszystko możesz oceniać przez pryzmat tego celu. Przybliża mnie do tego celu, czy oddala mnie od tego celu. Ale jeżeli chcemy się trzymać celu, to raczej coś jest nam potrzebne, bo jeżeli to wszystko by było takie proste, no to każdy by sobie ustalił jakiś cel i się go trzymał. Ale to nie jest do końca takie proste, ponieważ my w dzisiejszym świecie przesunęliśmy znaczenie pewnej zdolności psychologicznej, a o jednej zapomnieliśmy. I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że samodyscyplina jest dużo ważniejsza od samooceny, natomiast w dzisiejszym świecie to samoocena jest podkreślana jako coś kluczowego, jest pompowana w filmikach dotyczących rozwoju osobistego, w książkach dotyczących rozwoju osobistego, nawet w wielu terapiach skupiamy się głównie na samoocenie.
A to nie do końca jest dobry pomysł, ponieważ pamiętaj, że puste pompowanie samooceny tak naprawdę nie działa. Jeżeli przyjrzymy się wielu badaniom na temat samooceny, to samoocena nie ma aż tak wielkich plusów, jeżeli jest taka wyższa, niż tak jak wcześniej się wydawało. Samoocena ta wyższa ma tylko dwa plusy i to nie jakieś spektakularne. Wyższa samoocena sprawia, że mamy większą inicjatywę w życiu, czyli podejmujemy się większej ilości rzeczy, ale to może też wynikać z innych rzeczy i inaczej możemy się skłaniać do takiej większej inicjatywy. Oraz wyższa samoocena sprawia, że mamy więcej pozytywnych emocji. I to też może być w pewnych sytuacjach rzecz dla nas niebezpieczna. No bo skoro ty pompujesz swoją samoocenę, nie zrzuciłeś jeszcze czy nie zrzuciłaś ani jednego z tych pięciu kilogramów, ale pompując samoocenę masz lepsze emocje, to po co ci tak naprawdę walczyć z tymi kilogramami? W tym momencie te pozytywne emocje nie zawsze grają na twoją korzyść. A więc pamiętaj, że w rzeczywistości takie puste pompowanie samooceny nie ma dla nas tak ogromnego znaczenia, bo prawdziwe budowanie samooceny jest związane z budowaniem samodyscypliny. Bo dużo lepiej jest zbudować swoją samoocenę na konkretach, na dyscyplinie i na działaniu. Bo jeżeli wiesz i masz taką świadomość, że działanie jest kluczem do tego, żeby zbudować zdrową i samoocenę i zbudować swój sukces, no to wiesz, że bez samodyscypliny działania nie będzie. Że to będzie tylko takie zaakceptowanie w pełni siebie, polubienie siebie, ale może to być puste. Ponieważ jeżeli nie masz konkretów, to będzie to jak domek z kart. Jest wiele osób, które przychodzi do mnie właśnie w momencie, kiedy ich domek z kart, czyli ich, ta samoocena była napompowana sztucznie. Przykładowo są to mężczyźni, którzy byli na różnych szkoleniach dotyczących uwodzenia kobiet i napompowali do takich ogromnych rozmiarów tą swoją samoocenę, a potem okazuje się, że zakochali się w dziewczynie, która ich odrzuciła. I ta samoocena jest burzona jak domek z kart, ponieważ nie była oparta na czymś, co jest dla nich prawdziwe. Była napompowana, sztuczna, jak taki balonik, który można przekuć. A więc pamiętaj, że budowanie samooceny jest ważne, ale na konkretach. I ważniejsza jest tutaj samodyscyplina, która tych konkretów ci daje. Pamiętaj, że w życiu ludzie dzielą się na takie dwie kategorie. Ludzie, którzy się uczą, rozwijają i ludzie, którzy się nie uczą. I osoby, które się uczą, to sprawiają, że ich życie jest lepsze. Natomiast pamiętaj, że umiejętność uczenia ma też dwie podkategorie. Uczę się nowych rzeczy, ale potrafię też się oduczyć starych rzeczy. Bo są osoby, które wrzucają do swojej głowy coraz więcej, więcej, więcej informacji i mają coraz więcej w sobie sprzeczności. Nie potrafią tych różnych rzeczy połączyć ze sobą Bo nie potrafią się oduczać pewnych rzeczy, nie potrafią odcinać się od dawnych marzeń, nie potrafią się pogodzić z tym, że pewne drogi są przed nimi zamknięte, że pewne wartości, których trzymali się w swoim życiu, już nie są aż tak ważne. A więc po której stoisz tutaj stronie? Czy jesteś osobą, która się uczy, czy się nie uczy? A jak się uczysz, to czy potrafisz się uczyć nowych rzeczy, ale też oduczać starych? Czy raczej tu gdzieś jest jakiś problem? Jeżeli budujemy swoją samoocenę w oparciu o konkrety, czyli tą samodyscyplinę, to pracujemy również nad swoją cierpliwością i determinacją. I takie osoby, które mają tendencję do przejmowania odpowiedzialności za swoje życie, mają też więcej inicjatywy, bo wiedzą, że ich cel jest ważny, wiedzą, że efektywnie można działać zarówno w te lepsze, jak i w gorsze dni. I tak naprawdę te osoby nie muszą wychodzić z tego punktu napompowanej samooceny, żeby mieć inicjatywę. Takie osoby, nawet jeżeli źle czują się same ze sobą, to mogą działać, bo ufają, że na bazie tych działań ich samoocena również w jakiś sposób wzrośnie. A więc jeżeli mówimy o takim świadomym budowaniu swojej samooceny, ale w ten właściwy sposób, czyli opierając się na samodyscyplinie, no to właśnie nie ma nic lepszego niż świadome dążenie do celu. No bo cel jest namacalny, jest konkretny. Jeżeli do niego dążysz, jeżeli trzymasz się tych dróg, które cię zbliżają do celu, to automatycznie nie ma tutaj siły, że twoja samoocena musi rosnąć. Jeżeli w tym momencie oddalasz się od swojego celu, wiesz, co jest dla ciebie ważne, a jednak tego nie robisz, albo wiesz, co musisz przestać robić, a jednak nadal to robisz, no to jest sytuacja, w której twoja samoocena na pewno nie będzie w taki naturalny sposób wzrastała, a wręcz przeciwnie. Czasami osoby, które ustalą sobie cel i nie realizują tego celu, to ich samoocena jeszcze bardziej spada i wtedy się zastanawiają, co mają zrobić. No właśnie w tym momencie jedyne, co możesz zrobić, to spojrzeć prawdzie w oczy, powiedzieć sobie, muszę oszczędzać swoją siłę, muszę skupić się na takich konkretnych działaniach, bo wiem, że unikanie tego działania w kon- konkretnym celu będzie tylko wyłącznie mnie jeszcze bardziej osłabiać. Kiedy zacznę działać, to wszystko zacznie w pewien sposób naturalnie się we mnie budować i wzmacniać. I możecie się zastanawiać, dlaczego zachęcam Was do tego, żeby budować swoją samoocenę na konkretnych działaniach, czyli na samodyscyplinie, na wyznaczeniu celu, realizacji tego celu, trzymania się dróg do celu i unikania tych, które od celu nas odciągają. Możecie się zastanawiać, dlaczego dla mnie jest to tak ważne, dlaczego przekazuję Wam to w taki sposób, żebyście wzięli to do siebie i niemal od dziś stosowali. Ponieważ wiele osób, z którymi pracuję, to są osoby, które pierwszy raz w życiu robią jakąś realną zmianę. I te osoby najczęściej mi mówią, Że kiedy realna zmiana się pojawia, to oni mają gdzieś wewnętrzne przekonanie, że oni zasłużyli na tą swoją zmianę, zapracowali, włożyli dużo w sił. A jeżeli ty czujesz, że zapracowujesz na jakąś zmianę, to czujesz też, że możesz sam czy sama dobrze się ze sobą czuć. To jest sytuacja, kiedy twoje namacalne efekty przekładają się na wyższą samoocenę. To nie jest pompowanie samooceny, to nie jest afirmowanie w tym momencie swojej samooceny, to są namacalne dowody, bo te osoby odwracają się i pokazują mi na przykład swój dzienniczek, w którym zapisują, w jaki sposób realizują te małe kroki do swojego celu. I mają dziesięć dni na przykład takich nieprzerwanych spacerów, bo jest to osoba, która chce zrzucić wagę i chce trochę lepiej się poczuć w swoim ciele. I te dziesięć dni to jest coś, z czego ta osoba może być dumna, bo to jest pierwszy raz, kiedy regularnie coś robi. I to jest dla mnie tak ważne, że budowanie swojej samooceny od samodyscypliny to jest coś, czego nikt wam nie odbierze. Bo to jest to wewnętrzne poczucie, że ja zapracowałem na to, żeby dobrze się ze sobą samym czuć. I to jest właśnie taka sytuacja, kiedy ta samoocena nie jest już czym domkiem z kart, bo może zdarzyć ci się gorszy moment. Może ci się zdarzyć jakaś słabsza chwila, gorszy dzień. I w momencie, kiedy twoja samoocena jest tylko napompowana, no to jak balonik zostaniesz przekuty. Natomiast w momencie, kiedy jest to zbudowane na solidnych fundamentach, na dyscyplinie, to wtedy pomału zaczynasz sobie analizować, co ja tak naprawdę robiłem. No dziesięć dni na spacerze, mam wyniki, a więc to nic. Dzisiaj po prostu jest gorszy dzień, ale ja i tak mogę się dobrze ze sobą czuć. I dlatego warto spojrzeć na ludzi, którzy mają satysfakcję w życiu, są dumni ze swojego życia. I to są właśnie osoby, które są obdarzone i dbają o to, żeby to rozwijać, rozwijać samodyscyplinę. Bo samodyscyplina przekłada się na pozytywne emocje względem siebie, względem świata. Przekłada się też na to, że mamy większą chęć do tego, żeby przejąć odpowiedzialność za swoje życie. I pamiętajcie, że ludzie, którzy mają większą samodyscyplinę, to są osoby, które konsekwentnie realizują swoje cele. I te doświadczenia związane z konsekwencją w realizacji swoich własnych celów, to jest coś, co buduje im i samoocenę, i wiarę w siebie, i poczucie własnej skuteczności. I te osoby mogą wyjść z wyuczonej bezradności. Te osoby po prostu wiedzą, że mają ogromną władzę w swoich rękach i to nie polega tylko na zbudowaniu, napompowaniu swojej samooceny, którą może ktoś przekuć jak balonik. To polega na tym, że pokazujemy samemu sobie efekty.
Że potem emocjami, czasem zapłaciliśmy za to, żeby się dobrze ze sobą czuć. A więc wracając do tego naszego dzisiejszego pytania, z tego dzisiejszego materiału, tego tematu przewodniego. Co zrobić, kiedy rozczarowuje cię twoje własne życie? Spójrz na swoje wybory, spójrz na swoje cele, czy w ogóle masz te cele. Spójrz na to, w jaki sposób pracujesz nad samodyscypliną, bo prawdopodobnie w twoim życiu nie ma miejsca, miejsca na dyscyplinę. Twoje życie jest oparte bardziej na tym, żeby budować jakiś wizerunek własnej osoby, żeby pompować swoją samoocenę, ale to jest bardzo kruche. Dlatego każdą osobę, która znajduje się na życiowym zakręcie, każdą osobę, która czuje, że jej życie ją rozczarowuje, zachęcam do pracy nad samodyscypliną. Skorzystajcie z tego, a zobaczycie, jak wielką satysfakcję możecie mieć z rozwoju osobistego, który polega na tym, żeby określić swój własny cel i go realizować. Mieć upadki i mieć wzloty, ale realizować swój cel, a nie cel, który narzucili ci rodzice, partner, partnerka czy ktokolwiek inny. Twój cel. Twój cel pokaże ci, w jaki sposób pracować nad sobą i tego ci właśnie życzę.